Cześć, w tym krótkim wideo chciałbym przybliżyć problem, jak widać dość powszechny, z łóżkiem typu osmańskiego, łóżkiem ze schowkiem. Problem polega na tym, że przy przykręceniu tłoków do tychże ramion cała konstrukcja się blokuje, kiedy próbuje się ją zamknąć. Ma się wrażenie, że coś blokuje i no nie można ruszyć dalej, a użycie większej ilości siły mamy wrażenie, że spowoduje, iż cała konstrukcja się zepsuje. Nie wiadomo, co zrobić, odkręcanie, przykręcanie, poluzowywanie tych śrub nic nie daje, dalej jest to zablokowane. I jak się okazuje, dostępny w internecie, także na YouTubie po angielsku, rozwiązanie tego problemu jest bardzo proste i polega na tym, że trzeba nałożyć na żerdzie materac po prostu, który swoim ciężarem i rozłożeniem tego ciężaru po całej konstrukcji ma w założeniu właśnie niwelować ten problem. I po dokonaniu tego nałożenia wprawdzie dalej ma się wrażenie, że się blokuje, ale już nie aż tak bardzo i z odpowiednim umiarkowanym użyciem siły całą konstrukcję da się zamknąć. Oprócz tego jeszcze spotkałem się z twierdzeniem, że zbyt mocne przykręcenie tej śruby również powoduje to, że całkowicie jest zablokowane. Także ja swoją zakręciłem na jakieś 85-95%. Nic więcej nie jest wymagane. Jak tylko położyłem materac, mogłem zamknąć całą konstrukcję. I to jest rozwiązanie problemu. Dzięki.